Cześć, witaj dzisiaj Q&A, tak? Obiecałem wam, że na 500 subów będzie Q&A, więc właśnie je robię. Jak wam się filmik spodobał, to zostawcie łapkę, suba, no i co? My już widzimy się na pierwszym pytaniu. I jeszcze chciałbym wam naprawdę bardzo, bardzo mocno podziękować za każdego subika. Przyszykowałem sobie listę 19 pytań, z komentarzy oczywiście. W tle będziecie mieli sobie gameplay z Bedwarsów po prostu. Jaki najlepszy kolor? No moim zdaniem najlepszym kolorem jest czerwony albo niebieski. Jeszcze fajny jest żółty. Czy zrobię odcinek z widzami? Zrobię. Na 600 subów, na 600 subów zrobię odcinek z widzami, gdzie będziemy po prostu sobie grać w czwórki. Więc wpadajcie na Discorda, macie linka w opisie, bo tam właśnie będę rekrutował osoby do tego. Na koniec odpowiem sobie na chyba najczęściej zadawane pytanie, czyli ile mam lat. Pytanie numer 3, ile masz wzrostu? Na to pytanie odpowiem, jak będę odpowiadać na pytanie, ile mam lat. Od kiedy grasz w Minecrafta? W Minecrafta gram od 5 lat, 4, coś koło tego. W Bedwarsy gram od 3, ale miałem półtora letnią przerwę. Czy pokażesz twarz? Szczerze, nie wiem, może na 10 tysięcy, na 100 tysięcy, na milion. Nic nie obiecuję, ale raczej na razie jeszcze nie. Jeżeli nie YouTube, to co? To nic tak naprawdę, czasami na TikToka sobie nagrywam dla beki. Czy grałeś w Farming Simulator lub CSGO? W Farming Simulator nie grałem, nie wiem, w CS-a grałem. Gdzie mieszkasz? W jakim województwie? W Łodzi mieszkam, w województwie łódzkim. Kto jest twoim idolem, jeżeli chodzi o Bedwarsy? Szczerze to nie wiem. Szczerze nie wiem, o co chodzi, czy chodzi o gracza, czy o youtubera. Jeżeli chodzi o youtubera, to Szymbor, bo jej filmy są inspirowane bardzo jego. A jeżeli chodzi o kogoś, kto dobrze gra, to nie wiem. Dlaczego chciałeś nagrywać na YouTube? Ja jakoś tak nie wiem, na pewno każdy, jak był młodszy, to chciał mieć swój kanał i być sławnym youtuberem. No więc po prostu chciałem i założyłem i zacząłem nagrywać. Czy nagram odcinek o ustawieniach Lunara? Nagram, ale myślę, że jak będę miał trochę większą publikę. Na razie umówmy się, nikogo by to nie obchodziło oprócz kilku osób. W jakim programie montujesz? Montuję w CapCucie i ludzie mają wymówki, że nie montują w CapCucie, bo bez Pro, ale tak naprawdę to, co ja robię w CapCucie, to jedyne, co używam w Pro, to parę rzeczy. Da się taki film, jak ja robię, zrobić bez Pro, więc wygodnie jest Pro, ale bez też się da, więc gdzie są moje pozdrowienia? Ano tutaj, pozdrawiam cię, kolego. Jaki sport lubię? A to zależy, czy oglądać, czy uprawiać. Jeżeli chodzi o oglądanie, to chyba skoki narciarskie. A jeżeli chodzi o uprawianie, to nie wiem w sumie. Narty? Bieganie? No coś takiego.
Ile mam zwierząt? Mam dwa zwierzęta, brata i kota. Pozdrawiam Matiego, jak to oglądasz. I Kinie też pozdrawiam, mojego kota. Ile gram w Fortnite'a? I tutaj nie wiem, o co chodziło autorowi, że teraz czy kiedyś. No kiedyś to grałem tylko w Fortnite'a, w sensie tak 2 lata temu, półtora roku temu. A tak to ostatni raz odpaliłem tą grę parę dni temu. Zagrałem jedną gierkę i się wkurzyłem, bo dziwna jest ta gra. Więc teraz już w ogóle nie gram, a kiedyś grałem dużo. Czy chciałbyś nagrywać z mniejszymi twórcami? No mógłbym, ale to raczej na ich kanał niż mój, bo na moim kanale wolę, żeby były filmy raczej moje w 100%. Czy masz w planach zrobić swój klan? Jestem w klanie Snap, bardzo fajnie jest i w ogóle jest śmieszna historia, jak tutaj dołączyłem. Kiedyś myślałem, że klany się nie opłacają, no bo jest podatek klanowy, nie wiedziałem, że są boostery klanowe. No i wydropiłem z tych skrzynek boostery klanowe, nie? No i piszę, i nagle taki ziomek do mnie napisał, czy chcę dołączyć do klanu. Ja mówię, że tak, ale tylko boostery aktywować. Aktywowałem te boostery, no i zobaczyłem, że w sumie to są też boostery w tym klanie. No i mówię, zostanę. No i tak się to ten, no wiesz już, o co mi chodzi. Jakich youtuberów lubisz? Tutaj nie wiem kogo, ale lubię na pewno Szymbora. No i w sumie to raczej z takich, co bardzo lubię, to tyle, tylko Szymbora. No i ostatnie pytanie, na które wszyscy czekali. Najpierw, ile mam wzrostu? Mam wzrostu 1,45 m, 6, coś takiego. A lat mam, uwaga, tutaj macie kalkulator, jakby wystarczy sobie to obliczyć, bo nie chcę dostać bana od YouTube'a. To szczerze dużo osób się zdziwi. No ale dobra. Na 600 subów pamiętajcie, że robimy specjal, że gramy z widzami z Discordem. Ważne, żebyście mieli mikrofon dobry, w sensie dobry, w miarę dobry i możliwość nagrywania w OBS-ie, żeby była też wasza perspektywa. No i w sumie to już by było na tyle z tych pytań. Jak wam się filmik spodobał, to możecie zostawić łapeczkę, ale raczej nie celuję tego filmiku pod jakieś super zasięgi, tylko po prostu chcę, żeby był, a nie żeby miał jakieś super ekstra wyświetlenia, bo raczej tutaj chcę zaciekawić tych widzów, co mam, a nie nowych. Subika możecie zostawić, jak jesteście tutaj nowi. No i elo!